Dzień dobry, widzowie, kolejny odcinek, kolejny Robloxik, kolejny Pet Mine, słuchajcie, kolejny odcinek z Pet Mine. Dlaczego? Nowy update'ik, słuchajcie, nowy update'ik, nowe miejscówki, dużo nowych rzeczy, nowe rzeczy w shopie. Zobaczymy sobie oczywiście wszystko, łapkę zostaw, widzu kochany, a my sobie zobaczmy, czy coś tutaj nowego oprócz jaja, dobra. Tylko jajco, tylko jajco. Klasycznie jajco. Słuchajcie, przechodzimy sobie. Tutaj ma być podobno jakaś nówka, jakiś merchant ma się pojawiać czasami. Także tutaj mamy merchant teraz dodany, okej. Spoko, spoko. Troszeczkę sobie teraz popatrzymy. Merchant isn't here, check back later, dobra. Przejdźmy sobie na ostatnią mapę i przejdźmy do kolejnej mapy. Jak to odblokować? Okej! Ile kasy wydałem? Całą kasę wydałem chyba. Chyba całą kasę mi zabrało, tak? Tak, całą kasę mi zabrało, ale chamstwo! Żeby zostać kasę zrobili to. Ale przypał. Dobra, odpalmy sobie na razie tak, po kolei. Po kolei, załóżmy sobie najlepsze pety. Equip best. Dobra, super. Teraz wejdźmy sobie do naszego EQ, tutaj inventory. Weźmy sobie, o właśnie, mam bardzo dużo bugów, bardzo dużo bugów mam, także otwórzmy sobie te bugi. Sorry widzu, zapomniałem to otworzyć, także otwieramy bugi na odcinku. Dobra, co dostaliśmy? O Boże, ile kluczów do piramidy. Tu, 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 tu. Dobra, sam syf. Bardzo dużo TNT. Dobra, przyda się, przyda się, przyda się. Na pewno się przyda. Dzięki, dzięki. Odpalę sobie automina tutaj, żeby to one coś robiły. Opa. Opa, dobra. Automine odpalony. Przejdźmy sobie do kolejnych. Super Gift Box. Co z tego leci? To samo. To samo, tylko więcej TNT zamiast dynamitów. Dobra. Kolejne itemy to mamy gadżety. Halo, czy mam założone gadżety w ogóle na zarabianie, czy nie mam? Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Mam założone na zarabianie. Okej, dobra, wszystko jest git. Możemy jeszcze zrobić legendarny, ale to jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz, widzę, jeszcze nie teraz. Jajek nie mamy, potki jakieś tam mamy, ale jeszcze otwórzmy sobie oczywiście pakiety potek. Pakiety. Troszeczkę, widzicie, farmione było. Nie będę ukrywał. Otwórzmy wszystko. 3, 2, 1. Pięć, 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 pięć. Nie ma żadnych. Dobra, jest jedna dobra, dwie dobre, trzy dobre, cztery dobre. Dobra, cztery dobre potki, ale żadnej takiej turbo dobrej chyba. Nie widzę, nie widzę do końca, bo jest mega spam. Mega spam na ekranie mam teraz rzeczy. Za dużo rzeczy odbierałem. Jezus Maria. Ile tego jest? Dobra, dobra. O! Jest, jest Divine Potka! To najlepsza! Dobra, czyli mamy dwie takie super potki, tak? Ultimate Potion. 150 mine, dobra, dobra, 15 minut jakiegoś boosta. Dobra, jeszcze Rich Potion. To jeszcze odpalmy. Critical Potion 4. Co jeszcze możemy założyć? Lucka nie potrzebuję. Dobra. Niech tam farmią tutaj. Ile kosztuje wejście? 312 aż. 312. To bardzo drogie wejście, bardzo drogie. Zobaczmy sobie w takim razie tą mapkę, tylko ja bym sobie tutaj troszkę zebrał więcej kasy. Wiecie w jaki sposób? W mój ulubiony sposób, czyli dynamitem.
Dynamitę. Okej. Dynamitę. Dynamitę. <laughs> Dynamitę. Dobra, musimy to zabrać szybciej, co ja? Chciałem odblokować dzisiaj drugą mapencję, w sensie tą lepszą mapencję. Troszeczkę, dobra, troszeczkę poczyściliśmy. Tutaj skrzynka w ogóle jest. Jak chcę tą skrzynkę? Opa, jest skrzynka. I co do skrzynki? Op, op. I mamy coś! Zone magnet. Okej, to mi nie jest potrzebne zbytnio. Ale dobra, nasze pety coś tam czyszczą. Nie są takie złe. Także dajemy tutaj radę nawet. Nawet dajemy radę. Mamy troszkę kasy. Ja bym sobie pety wymienił w takim razie. Zobaczył sobie, czy tutaj są jakieś sztosy pety. Tylko odpalmy sobie jakąś potkę na laka. O taką. No mam ich dużo. I tutaj są Emerald, Topaz, coś tam. Nieważne, nieważne. Hatch 5. Czy jakiś sztos? Bum! Topaz Dog, elegancko, elegancko. Takich Topaz Dogów. Zobaczmy, czy on jest w ogóle turbo OP, czy nie. Czy on mi się przyda? 12,5 koła, czyli nie jest jakiś turbo OP. To jeszcze ze dwa bym sobie takie zdobył i tyle. Ze dwa takie pety i tyle. I więcej nie potrzebuję. Emerald Cat to słabe. To w ogóle kroki mi tu lecą, kamienie to niepotrzebne w ogóle. Weźmy sobie jeszcze ze dwa razy. Nie no dobra, nie będę tego robił, bo to bez sensu, skoro to daje i tak tak mało. Zobaczmy sobie pickaxy, ile tutaj kosztują. 1, 8, 7, 7, 4. Kupmy sobie tego. Tego też kupmy, żeby go mieć odblokowanego. Ale załóżmy tego. Dobra, 400 tysięcy na hita bijemy. Bardzo ładnie. 1,2 miliona kryt. No troszeczkę musimy tutaj, wiecie, troszeczkę musimy tutaj pocisnąć. Tylko że ja odwaliłem lekko manianę, mi się zdaje, wiecie? Troszeczkę odwaliłem manianę, bo mogłem sobie zbijać to wszystko bardziej dookoła. Zróbmy sobie tutaj taki wybuch. Zróbmy sobie też tutaj taki wybuch. Gdzie jest plecak? Tu jest plecak. Pyk! Dobra, troszkę tutaj nazrabiałem, ale dobra, damy radę, damy radę, damy radę. Opa! Dobra, i tutaj jeszcze opa. A potrzebujemy 300 ileś, tak? 300 ileś sztabek. Coś takiego potrzebowalibyśmy. Coś takiego, coś takiego. Dobra, wybuchnięte wszystko. Mamy 100 coś dynamite, więc myślę, że git. Dobra, powinno nam teraz odświeżyć. Za ile odświeży tą kopalnię? Halo? Już wszystko tutaj wyczyszczone. 312 potrzebujemy. Dobra, damy radę, damy radę. Damy radę, jeżeli... Drink 5 potion mam questa, to wezmę sobie jakiś taki. 3, 4, 5. Okej. Róbmy te questy przy okazji. Się przyda. Dobra, Mine Collapsing. Tiu, tiu, elegancko, dzięki. I teraz robimy tak, raz, dwa, trzy i dynamite. Gdzie jest dynamite? TNT, TNT. Okej. Raz, dwa, trzy. Opa. Dobra. Raz, dwa, trzy. Opa, lecimy, lecimy. Dobra, zbieramy te 300 coś.
Accept, nie chcę żadnego trade'a. Raz, dwa, trzy. Dynamite, elegancko. Okej, no i wyczyszczona cała mapa. Nie, no zostaje, po dwa powinienem, po dwa, po dwa, po dwa, po dwa. Zepsułem trochę, po dwa powinienem, dobra. To sobie wyczyśćmy. Pyk, pyk. Dobra, spoczko. Dobra, one wyczyszczą już to. Tylko że powinienem to wcześniej. Kiedy powinienem wcześniej to zrobić? Nie dam rady tutaj sięgnąć. Dobra, czyśćcie, czyśćcie, czyśćcie. Potrzebujemy zebrać dużo siana. Tutaj mamy NW Cash End, tutaj mamy Rich Potion, Critical Potion. No wszystkie potki, jakie mogłem mieć, to mam. Chcę odblokować ostatnią mapę, tak? Update wszedł, trzeba odblokować ostatnią mapę i trzeba zrobić nowe pety. Innej opcji w ogóle nie przewiduję. Czy ja chcę tutaj sobie Aurora Egga otworzyć? Jednego mogę otworzyć za 150 robuxów. Dawaj. Dawaj, kurde, starter pack z nowym jajem. To tylko po jajo robię, tylko po jajo to robię. Może Huge'ik, może 1% na Huge'ika. To by było mocne. Dawaj, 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 dawaj. Od razu lecimy, kurde, otwieraj to jajo. Gdzie to jajo jest? A nie mogę otwierać jajek, gdy jestem na tym. Dobra, to otwórzmy tu. Hatch jedno. Bum! Dawaj. Dawaj! I nie ma huge'a. Aurora Fox. Exclusive. Okej. Okej, no to smutne akurat. I to jest słabe, co ja? 70%, dobra, to nieważne. Dobra, nie, nieważne, nieistotne. Raz, dwa, TNT, dzięki. Bum! Raz, dwa, TNT, bum! Elegancko. Raz, dwa, TNT, bum! Ja wiem, że widz napisze tak, a powinieneś na piramidzie otwierać TNT, a nie tutaj. Ale ja chcę dla was content, 300 coś muszę, mam 200. Mam 200, widzę, ja muszę to zdobyć. To nie ma innej opcji w ogóle. Nie ma innej opcji. Kurde, kupiłbym takie 10 jajów, ale i tak nie trafię. <laughs> I tak nie trafię huge'a. Zamiast mojego farta. W ogóle ten potek jest tak strasznie OP. Chcę go mieć jeszcze, jak pójdę na tą ostatnią mapę. Bo ja chcę. To daje ile lucka? 150% lucka. Strasznie OP jest ten potek. Dobra, raz, dwa. Tej górnej warstwy nie liczymy, bo to jest najłatwiejsze do zbicia. Pyk. Dobra. Raz, dwa. Pyk. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Najszybsza farma kasy w tej grze. Robimy full mapę w 5 minut. Full mapa 5 minut, widzu. Nie ma co się opierdzielać, lecimy full tryhard w tego Petmine'a. Dobra, i już wyczyszczona cała mapa. Prawie. Ty! Diaksowa skrzynia, no rozwal ją, proszę. Proszę, bo to będzie fajny dropik. Proszę. Proszę, ziomek, proszę. No rozwal to!
<laughs> Czemu tyle schodzi to? Ja schodzę na dół tutaj sam. O, jest. Dobra, mamy. Mamy 4 nagrody. Dobra, git. Może być. Może być. Myślałem, że jakieś lepsze polecą. Ale dobra, nie ma co marudzić. Ile? 312. Dobra, to już jeszcze jeden run, jeszcze jeden run już mamy. I lecimy na ostatnią mapę, tam sobie zarabiać i wszystko robić. No i zobaczymy nowe pety, jakieś OP turbo. Może będą, a może będą słabe po prostu. Nie wiem, nie wiem, choć się domyślam. Także dawaj, resetuj to. Tutaj coś jest w ogóle. Co to jest? Czy to jest kolejny kryształ? Nie, to nie jest kolejny. To jest po prostu pokój. Losowy pokój. Nie wiem, nie wiem, co mam myśleć. Raz, dwa, TNT. 312 potrzebujemy, tak? To jeszcze... A, to już, praktycznie. Jeszcze z dwa razy. Raz, dwa. To już będzie ostatnia ta. Dobra, uwaga, ostatni wybuch. Jeszcze sobie jeden zróbmy. O dobra, już nie muszę. Już mam akurat idealnie. Mamy 312, odblokowujemy ostatnią mapę, która się nazywa jak? Nie wiemy jeszcze jak, ale zaraz się dowiemy. Uwaga. Pirate Cove Dig Site. Dobra, zobaczmy. Siemano. I znowu jesteśmy na dworze. Jest Magic Crystal, dobra. Magic Crystal OP. Magic Crystal OP. Dawaj, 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 dawaj. Tutaj jest Pets Equipped, Mining Speed, Crit, dobra, Expert Hatch, dobra, najbardziej co mnie interesuje to Pets Equipped, także bierzemy to pierwsze, Pets Equipped, dzięki. Mamy Pets Equipped, tutaj bierzemy sobie oczywiście Egg per Hatch, to się przyda. No i oczywiście Luck. Luck plus 10%. Bum! Mamy wszystkie upgrade'y kupione. Bardzo mnie się to podobuje. Teraz sobie odpalmy tutaj autominę. I zróbmy sobie lekki, lekki buścik, czyli robimy TNT jedno w dół. Jedną całą mapę clearujemy. Raz, dwa, dobra. Raz, dwa, super. Raz, dwa, jakąś skrzynkę rozwaliłem przy okazji, sorry. O, i elegancko, jakieś gift boxy bardzo mi się przydadzą. Dzięki, dzięki. Dzięki, dzięki. No i tutaj mamy 271 już. Je, ej, yo, ile kasy leci! Ej, a ja nie... Czemu nie rozwala mi tu? A rozwala, tylko tak słabo rozwala. Dobra, to weźmy tutaj, powysadzajmy tu. Tu. Jeszcze sobie wysadźmy tu. I jeszcze tu. No i one tam trochę clearują, ale widzicie, że one tak jak pierdy clearują. To nie jest takie clearowanie, co ja bym clearował. Jak ja bym był peciochem, to ja bym clearował lepiej. Dobra, otwórzmy jeszcze to. Gadżety mamy jakieś nowe? Nie mamy jakichś nowych. Kurde. Dobra, ostatnie 6 minut. Ile tutaj kosztuje jeden ten? Ile kosztuje jedno jajo? 8! Jest 1 do 800 tysięcy! Ej, to jest dosyć częste, co jest? Dobra, ej. Czekaj, widzu. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Czy to otwiera szansę? Nie, nie otwiera szansy. To ja mam w ogóle turbo szansę jakąś. Dawaj to. BUM! I mamy legendarkę już, dobra. Legendarka git, git, git. Otwieramy, otwieramy fulla, otwieramy fulla. 48 za jedno otwarcie, dużo.
No i ani jednego godly. Co ja? O, Traveling Merchant has arrived. Zaraz sobie zobaczymy, jak to działa. Tylko zaraz, zaraz, zaraz. Legendarny, dobra, super. Dawaj dalej, dawaj jakiegoś sztosa. Jakiegoś godly, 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 godly. Nie ma godly. Ja mam tyle lucka i nie daję rady tego trafić? I BUM! I nie ma. Huge'a też nie ma. Może teraz huge? Huge? Jakiś huge, huge, huge? Ty, bo ma same parrot godly. Daj jednego. <laughs> I... Legendary, legendary, epic. Do dupci, do dupci te dropy. Do dupci. Jeszcze dwa razy możemy. Bum. No i nic. Legendary. I jeszcze raz. I... Ani jednego godly! Co jest? Na tylu potkach? Dobra, Equip Best? 42 tysiące, o kurde. Dobra, to troszeczkę dużo zmienia. Dobra, troszeczkę tutaj poklirujmy, pomóżmy troszeczkę, pomóżmy. O dobra, to ma dużo. Ile to ma HP? Ile to ma HP? Co jest? Dobra, idziemy zobaczyć tego. Niech one tutaj kopią. Ja sobie tylko założę moje gadżety z powrotem, te dobre. Okej, czyli to, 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 to. Elegancko. Zobaczmy teraz Surface, Surface. I tepnijmy się na Beach Dig Site, żeby zobaczyć tego merchanta. Jest ten merchant. Siemano, merchant. Siemano. Idziemy kupić jakieś sztosy. A. Możemy kupić dynamity w nieskończoność? Ile tych dynamitów mogę kupić? Serio? Serio? Out of stock. No zone magnetów nie będę kupował. No co to ma być? Kupiłem dynamity po prostu. What? Liczyłem na jakiegoś sztosa turbo, że wiesz, że ale dropy, ale dropy, widzu. Ale dropy. A to taki syf. Ej, smutno mi trochę. No gdzie są jakieś dropy? <laughs> Ej, no liczyłem, że jakoś lepiej to będzie wyglądać. Dobra, zróbmy jeszcze tego. Weźmy to, sklirujmy do końca. Niech pety nie sklirują. Zróbmy jeszcze jednego cleara i te 3 minuty potki bym wykorzystał. To już jest przesada, że ja tego... Dobra, weźmy, pomóżmy po prostu. Ile kosztuje? 50 kosztuje najlepszy kilo w grze. Okej, nie potrzebuję go. Szczerze nie potrzebuję go w ogóle. 15 sekund i jeszcze tą potkę doślijmy. No jeszcze raz bym w dół poleciał na fulla, co ja? Kurde, ale jaja! Ale jaja, widzu. Straszne pierdy. W ogóle on siedzi na awku i otwiera? Czy nie? Nie, on nie otwiera już chyba. Raz, dwa, TNT. A mam założone gadżety? Mam założone chyba. Mam. Raz, dwa, TNT.
Dobra, raz, dwa. Ostatnie TNT. Dobra, teraz raz. Dynamit. Jeszcze sobie pójdę tu i wysadzę dynamit. Dobra, jeszcze pójdę tu i wysadzę dynamit, przeskoczę. Tu wysadzę dynamit i przeskoczę. Tu wysadzę dynamit i przeskoczę. Dobra, tu wysadzę dynamit i przeskoczę. Teraz jeszcze tu wysadzę dynamit i przeskoczę. Tutaj skrzynka w ogóle jest. Tu. Tu. I tu. Ty, no dobra, zebrałem 480 potrzebuję. 480 na 10 otwarć. 460, sorry, 460. Dobra. Pyk. Pyk. Okej. Coś mniej więcej, coś ten teges wyszło. 515 mamy. Dobra, idziemy otwierać, idziemy otwierać, idziemy otwierać. Szybko gadżet zmieniamy. Op, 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 op. Lak, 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 lak. Dobra, styknie, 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 dawaj to. Dawaj mnie to! Bum, godly! Nie, nie ma godly. No dropnij, dropnij tego godly. No gdzie jest? No przecież ja mam wszystkie możliwe bonusy odpalone, no. Pay to win już 3 legendarne. No gdzie jest jakiś kurde kozak? Godly Parrot. No jeden Godly Parrot, nawet jednej legendy nie dałeś. Jaki syf leci? Znerfione są te szanse i niech nie oszukują, że nie. No co to ma być? BUM! <laughs> Przecież to jest taki wypierd. Taki wypierd widzą. BUM! Jest Pirate Wolf tylko. Pirate Wolfa to wiesz, chłopie, chłopie, dawaj papugę. No i ile tych Pirate Wolfów może być? <laughs> Daj coś dobrego, proszę. Ostatnie dwa otwarcia. I jest legenda. No i nie ma dalej parota. Raz, dwa. BUM! Nie ma. Jest Pirate Wolf znowu. Dobra, ostatnie, ostatnie, ostatnie. Ile tych, serio, ile tych Pirate Wolfów, a nie dropnie mi żaden godly na full potkach, na jakichś turbo powalonych, na jakichś turbo dowalonych, wszystkich możliwych potkach. No ja nie wiem, co ze mną jest nie tak. Może ja jestem jakiś głupiutki, ale nie rozumiem, czemu mi to nie chce dropnąć. Nie, nie panie Majesz. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem. Wszystko dobrze, żem zrobił. Tam jakaś skrzynka złota w ogóle jest. Wszystko dobrze, żem zrobił i nic, nic dobrego nie ma z tego. Nic dobrego. Zrobiłem, co miałem zrobić. Myślę, że update fajny, tylko że mówię, strasznie mnie to wkurzyło. Czemu taki słaby drop jest? Mimo że miałem wszystkie potki, Ultimate Potka, Rich Potka, Lucky Potka 4. To się nie udało tego na przykład. Mega Pirate Wolfa, a już w ogóle... O, patrzcie, pokazuje! Jak skończyła mi się ta potka, to jest 0,8, a nie 1. Czy tam 2%. I rzeczywiście szansa spadła. Także no. Unlucky. Dropu nie ma, nic nie ma, wszystko smutek. Łapkę zostaw i widzimy się w kolejnym. Siema Isi, siema Kora, pozdrawiam. No i co? No i elo!